Ej, stary, to jest niesamowite. Jak poskładasz ze sobą przejęzyczenia Komorowskiego, otrzymasz zaszyfrowaną wiadomość.
I co w niej jest?
Wysłałem do naszego profesora od kryptologii. Powiedział, że to jest grubsza sprawa, że jutro po egzaminie ją rozszyfrujemy. Pan Grela powiedział, że świat musi się dowiedzieć.
Grela?
Tak. Lodówka.
Dlaczego nie otwieracie? Nie uczycie się?
Stary, pamiętasz, co mówiłem o wpadkach Komora?
Ten z tym szyfrem.
Mieliśmy go odszyfrować jutro po egzaminie.
U profesora Greli.
Tak. Wiesz, co to znaczy? Że nie ma jutro egzaminu!
Że nie ma jutro egzaminu. Na pewno się nie uczycie?
Stary, ja już spaliłem notatki.
Spoko, właśnie pizza przyszła.
Spoko, że zamówiłeś.
Ja zamówiłem?
Ostra.